Jak przebiega kolegium redakcyjne? Od czego dziennikarze w radiu i telewizji rozpoczynają tworzenie materiałów i w jaki sposób krok po kroku one powstają? Dziennikarstwo bez tajemnic? Wszystkie tajniki tego zawodu można było poznać podczas warsztatów zorganizowanych przez Wyższą Szkołę Informatyki, Zarządzania i Administracji.
Warsztaty w Dobrej Uczelni skierowane są do uczniów szkół średnich, przede wszystkim do maturzystów. Chcemy, aby tuż przed wyborem kierunku studiów y, mogli zweryfikować swoje wyobrażenie o szkole, o kierunku studiów, o dziennikarstwie przede wszystkim, żeby mogli zobaczyć, jak to jest po tej drugiej stronie ekranu czy studia radiowego. Jest ogromne zainteresowanie. Muszę powiedzieć, że z edycji na edycję przybywa nam uczestników. Warsztaty są bezpłatne.
dziesiątego i jedenastego marca w tej uczelni zagościli młodzi adepci sztuki dziennikarskiej niemal z całego województwa mazowieckiego. Rola dziennikarza stacjonarnego w programie na żywo, praca wydawcy telewizyjnego, reportaż wojenny, sztuka zachowania się przed kamerą i radiowy serwis informacyjny. To tytuły zajęć, w których młodzi ludzie mieli okazję uczestniczyć. Zajęcia poprowadzili doświadczeni dziennikarze, między innymi Beata Tadla i Paweł Pochwała.
Jest tyle e, takiej dobrej energii. Ci młodzi ludzie są ciekawi świata, chociaż wielu rzeczy nie wiedzą. Z takiej wiedzy ogólnej trudno, może jakoś nadrobią te zaległości, ale są chętni do pracy. Mają coś, e, co jest w telewizji bardzo ważne, mianowicie mają takie, takie wyjście, chcą coś powiedzieć, chcą coś zaprezentować. Bardzo to było interesujące.
Staram się wytłumaczyć, że w dzisiejszych mediach, szczególnie w telewizji informacyjnej na żywo, a taką przecież jest telewizja T V N dwadzieścia cztery, nie ma miejsca na prezentera. Każdy, kto prezentuje informacje, sprzedaje newsy, tak my to nazywamy, jest również pełnoprawnym dziennikarzem, który musi po pierwsze być na bieżąco non-stop, nie może tracić nawet kawałka informacji przez cały dzień.
W programie warsztatów zdecydowanie przeważały zajęcia poświęcone dziennikarstwu telewizyjnemu, chociaż radio także znalazło spore grono zwolenników.
Teraz zaczniemy takie prawdziwe radiowe kolegium redakcyjne. Usiądziemy, mamy kalendarium z wydarzeniami, które dzisiaj się dzieją. No i sobie będziemy obgadywać, które tematy są ważne, a które nie, które będziemy robić. No a potem mam nadzieję, że wieczorem część chociaż tych tematów, które sobie tutaj wybierzemy, będzie można je zobaczyć również w normalnej telewizji, tej prawdziwej, czy, czy w radiu.
Licealiści twierdzą, że takie warsztaty to niepowtarzalna okazja do tego, by przed wyborem kierunku studiów poznać pracę w mediach od kulis.
I wielu młodych ludzi może zainteresować ten zawód poprzez właśnie takie warsztaty.
No właśnie, bo nie, niektórzy nie są przygotowani nawet na to, co ich czeka, a pani Beata świetnie opowiada i po prostu od razu wiemy, czego się spodziewać, na przykład idąc do takiej pracy albo składając C V.
W życiu bym nie pomyślała o wielu rzeczach, które właśnie pani tutaj opowiada.
A ta praca wydaje się taka lekka, przyjemna, a właśnie ona opowiada, jak to jest ciężko.
Poznaliśmy trochę takiej, e, takiego właśnie, to się takie zaplecza tej telewizji, co się dzieje tam z tyłu. Tak, nie tylko to, co widzimy, jak, jak oglądamy, włączamy telewizor, że widzimy tą wizję, te, to wszystko, tylko pokazujemy, dowiedzieliśmy się, jak to wszystko się, po kolei cały proces powstawania tych wszystkich newsów.
Mi się bardzo podobało.
Bardzo fajna.
Bardzo zachęciło mnie to i myślę, że spróbuję.
Tutaj pan redaktor bardzo dobrze przygotował nas do y, właśnie pracy z kamerą, y, do udzielania wywiadów.
W zajęciach chętnie uczestniczyli także studenci dziennikarstwa Wyższej Szkoły Informatyki, Zarządzania i Administracji.
Przede wszystkim chciałabym się czegoś jeszcze nauczyć, bo generalnie warsztaty dzielą się na dwie części, tak? Teoretyczną i praktyczną, więc e, chciałabym właśnie się nauczyć bardziej tej części praktycznej. Natomiast jako studentką tej uczelni, no to również pomagam. Teraz na przykład dostałam zadanie, żeby przeprowadzić wywiad z uczniami e, szkół ponadgimnazjalnych do naszej gazety uczelnianej.
Ciekawe materiały dostajemy od pana Tomasza, teraz będzie część taka praktyczna, będziemy mogli troszeczkę poszperać e, przy kamerze, zobaczyć, jak to jest, od tej drugiej strony troszeczkę zobaczyć, czy kamera nas lubi. No myślę, że będzie dalsza część równie ciekawa i interesująca jak pierwsza.
Była to już trzecia edycja warsztatów zorganizowanych przez Dobrą Uczelnię. Tym razem wzięło w niej udział tysiąc trzysta osób.